Rozmowa zaczyna się powoli, prawie tak, jakby słowa bały się wyjść. Ale z upływem czasu wszystko, co było tak długo ukrywane, zaczyna się wylewać. Pod światłem świec albo pod bezchmurnym niebem wszystko wychodzi na jaw. Nie chodzi tylko o to, co zostało powiedziane, ale o to, co czujesz na skórze, kiedy zdajesz sobie sprawę, że nic już nie wróci do tego, co było. W każdym zdaniu, w każdym spojrzeniu coś się łamie i odbudowuje, coś, czego nikt się nie spodziewał. I na końcu jest jasne, wyznania zmienią wszystko, a ty nigdy nie będziesz już taki sam. Rozmowa zaczyna się niepewnie, prawie tak jakby słowa wahały się, czy wyjść, ale z czasem to, co było więzione, zaczyna się ujawniać. Pod delikatnym światłem świec albo pod blaskiem gwiazd skrywane sekrety zaczynają być odkrywane. Nie chodzi tylko o to, co zostało powiedziane, ale o to, co czujesz na skórze, kiedy zdajesz sobie sprawę, że nic nie może być już takie samo jak wcześniej. W każdym zdaniu, w każdym spojrzeniu coś się łamie i odbudowuje, coś, czego się nie spodziewano. I na końcu staje się jasne. Wyznania zmieniają wszystko i nic nie będzie już takie samo. Czasami można zdać sobie sprawę, że coś było nie tak. Małe rzeczy zaczynają przybierać niespodziewane proporcje i z upływem czasu ich ciężar staje się niemożliwy do zignorowania. Znaki były tam przez cały czas, ale cisza stała się wygodna, niemal bezpieczna. Cisza zdawała się być odpowiedzią, ale w głębi duszy prawda nigdy nie zniknęła. Czekała na marginesie, oczekując momentu, aby się ujawnić. A kiedy w końcu słowa zaczynają płynąć, co one ze sobą przynoszą? Nie chodzi tylko o nagą prawdę, ale o wszystko, co było tłumione, o wszystko, co zostało zachowane i w pewnym sensie nigdy nie zostało powiedziane. Pojawia się dyskomfort, gul w gardle, zimno w żołądku, ponieważ uczucie jest jasne, po tym nic nie będzie już takie samo. Ale nie tylko o to chodzi. Prawdziwą stawką jest, co się stanie, jeśli cisza zostanie zachowana. Co zyskuje się, nie mówiąc? Odpowiedź jest prosta – nic. Co było zachowane, zawsze wróci, cięższe, bardziej obecne. I jedynym sposobem na rozproszenie tego ciężaru jest zmierzenie się z prawdą, nawet jeśli jest trudna do konfrontacji. Wyznania nigdy nie są łatwe, to jest jasne. Odkrywają, pokazują to, co było ukryte, zdejmują maskę, która przez długi czas służyła jako ochrona. Nie ma już powrotu. Gdy raz ujawni się to, co było skrywane, nie można udawać, że nic się nie stało. I choć bać się konsekwencji, istnieje uczucie ulgi, które przychodzi z szczerością. Mówienie wreszcie uwalnia od czegoś, co było zamknięte, więzione, tworząc nieznośny ciężar. Wolność nie jest natychmiastowa, ale jest niewątpliwa. Trudność jednak nie tkwi w samych słowach, ale w konsekwencjach, które one przynoszą. Co się dzieje po wyznaniu? Co się czuje, kiedy uświadamiamy sobie, że po podzieleniu się tym, co było zachowane, nie można już ignorować rzeczy?
Cisza staje się nieznośna, a po ujawnieniu pozostaje tylko wpływ. Co się czuje, kiedy prawda zostaje ujawniona? Czy ta druga osoba zrozumie, czy reakcja będzie akceptacją, czy odrzuceniem? Niepewność, strach i żal nieuchronnie się pojawiają, ale prawda jest rzucona i nie ma już powrotu. To ciekawe, jak po ujawnieniu czegoś pojawia się uczucie wrażliwości. Strach przed byciem postrzeganym inaczej, obawa, że wszystko, co zostało powiedziane, zostanie źle zrozumiane lub nawet zignorowane, staje się ciężarem. Każde wypowiedziane słowo wydaje się mieć ogromny ciężar, a niepewność co do wpływu wyznania przejmuje kontrolę. Wrażliwość jest nieunikniona, a uczucie bycia wystawionym na widok bez obrony głęboko niepokoi. Jednak mimo to na końcu pozostaje uczucie, że wyzwolenie przychodzi kosztem ekspozycji. Nie ma już możliwości ukrywania się. Jednocześnie istnieje niewytłumaczalna moc w wypowiedzianych słowach. Nawet jeśli reakcja nie jest natychmiastowa lub odpowiedzi nie są takie, jak oczekiwano, sam akt uwolnienia się od czegoś, co było ukryte, zmienia wszystko. Nie chodzi o to, by zadowolić lub otrzymać aprobatę, ale być wiernym temu, co jest w środku, co trzeba powiedzieć. Mówiąc, coś wewnątrz się przestawia. Nawet jeśli przyszłość jest niepewna, przynajmniej wewnętrzne napięcie znika. Ciężar zaniechania jest usunięty. Jest możliwe, że rzeczy się zmienią po wypowiedzeniu słów. Może drugi nie zareaguje od razu lub może pojawić się dystans. Ale w jedną czy w drugą stronę nic nie będzie jak wcześniej. Nieważne, co się stanie później, sam fakt wyrażenia się stawia wszystko w nowej perspektywie. Jasność, która przychodzi z ujawnieniem, to coś, co zmienia sposób postrzegania tego, co jest wokół. Słowa zawsze zmieniają rzeczywistość dla tego, kto je wypowiada i tego, kto je otrzymuje. Możliwe, że pojawi się żal. W końcu to, co zostało powiedziane, nie może już zostać odwołane. Jednak jest coś kluczowego w tym momencie. Uwalniając się od ciężaru niewypowiedzianych słów, uczucie lekkości może zastąpić każdą poczucie żalu. I nawet jeśli nie ma się wszystkich odpowiedzi, sam fakt wykonania pierwszego kroku, by ujawnić to, co było ukrywane, już zmienia grę. Wyznania nie polegają na natychmiastowym rozwiązaniu wszystkiego, ale na stworzeniu przestrzeni dla czegoś nowego, co może się wydarzyć. Po wypowiedzeniu słów droga przed nami jest niepewna. Może rzeczy staną się lepsze, może zmiana przyniesie oddalenie, ale w każdym razie będzie niemożliwe powrócenie do poprzedniego punktu. To, co zostało powiedziane, pozostanie na zawsze, a ten ślad jest czymś, czego nie da się usunąć. Nieważne, co się wydarzy, prawda ma wagę, której nie można ignorować. Co więcej, przynosi ona jasność, którą odzwierciedla się we wszystkim, co następuje. Prawda nie wymaga specyficznej reakcji, nie wymaga aprobaty ani odpowiedzi. Po prostu musi zostać wypowiedziana.
A gdy już otworzy się przestrzeń, zmiana staje się nieunikniona. Wyznanie zmienia bieg życia, ale to właśnie poznanie prawdy przynosi prawdziwą przemianę. To, co było ukryte, już nie jest, a wraz z tym przyszłość staje się czystym płótnem, gotowym do wypełnienia czymś nowym. Po wyznaniu nie da się już zaprzeczyć wpływowi, jaki miało odkrycie. To, co zostało powiedziane, nie może zostać usunięte, a echa słów wciąż rozbrzmiewają, nawet gdy cisza próbuje powrócić. Uczucie bezbronności miesza się z dziwną ulgą, ale w powietrzu unosi się uporczywa wątpliwość. Co się teraz wydarzy? Umysł może obracać się wokół wszystkiego, co zostało powiedziane, jakby każde zdanie miało moc zmienić bieg wydarzeń. I może tak właśnie jest. Ale w głębi pozostaje poczucie, że droga przed nami już nigdy nie będzie taka sama. To, co wcześniej wydawało się pewne, teraz jest kwestionowane. Życie, które wydawało się podążać przewidywalnym szlakiem, rozwidla się w niespodziewane możliwości, a przyszłość to nieznane terytorium. Nie ma żadnych gwarancji. Nie ma obietnic, że mówiąc wszystko się rozwiąże lub że reakcja będzie taka, jaką się wyobraża. Ale rzeczywistość jest inna. Wyzwania mają transformującą siłę, ponieważ uwalniając to, co było uwięzione, coś zmienia się wewnątrz osoby, która się wyznaje. Nie chodzi o to, aby oczekiwać, że ktoś zareaguje w określony sposób lub że wszystko natychmiast się ułoży. Chodzi o zrozumienie, że otwierając się już zmieniło się coś kluczowego. Prawda, niezależnie od tego, jak bolesna może być, ma nieporównywalną zdolność do oświetlania cieni, które wcześniej wydawały się dominować. Ujawnia intencje, oczekiwania, ukryte potrzeby. Nie tylko osoby mówiącej, ale także osoby słuchającej. Może to jest najtrudniejsze do zrozumienia. Wyznania nie wpływają tylko na tego, kto je czyni. Tworzą otwartość, wrażliwość, która stawia wszystko w nowym świetle. Reakcja drugiej osoby często nie będzie taka, jak się oczekuje, ale prawda wywoła coś. Może to być oddalenie, może to być zrozumienie lub może cisza naładowana niewyrażonymi myślami, ale mimo to zmiana będzie obecna. Każde wypowiedziane słowo odsłania aspekt osoby mówiącej, a każda cisza po wyznaniu ujawnia, co dzieje się wewnątrz osoby słuchającej. I choć umysł stara się przewidzieć to, co nadejdzie, przyszłość nie jest zapisana, ponieważ wyznanie ma moc przepisania tego, co wydawało się być ustalonym przeznaczeniem. To naturalne, że pojawiają się pytania. Co się stanie teraz? Czy wszystko się zawali? Czy związek przetrwa? Co się dzieje, gdy to, co było ukryte, wychodzi na jaw? Odpowiedź nie jest prosta. Czasami reakcja drugiej osoby może być cicha, chłodna, zdystansowana, a uczucie zagubienia może się pojawić. Innym razem reakcja może być ciepła, przyjazna, Lecz mimo to nadal istnieje obawa, że to, co zostało ujawnione, może być w jakiś sposób nieodwracalne. Możliwe, że odczuje się pewne zamieszanie, bo w głębi duszy nadal istnieje przywiązanie do tego, co było schowane. Jednak, mimo że strach przed utratą czegoś jest wielki, największym ryzykiem zawsze będzie trwanie w milczeniu, w zaniechaniu. Życie, mimo że stara się utrzymać swoją rutynę, staje się wielkim odzwierciedleniem tego, co jest ukryte między wierszami. Ciężar niewypowiedzianego gromadzi się, a każdy dzień przeżyty bez ujawnienia prawdy jest kolejnym dniem, w którym dusza oddala się od tego, kim naprawdę się jest. Ale gdy prawda wychodzi na jaw w surowy i bolesny sposób, następuje moment jasności. I ta jasność, choć niewygodna, jest właśnie tym, co pozwoli na odbudowanie tego, co wydawało się stracone. Ponieważ spowiedź nie dotyczy tylko ujawnienia. Chodzi o nowy początek. Stwarza przestrzeń, aby pojawiły się nowe odpowiedzi, aby podjąć nowe ścieżki. I gdy czas mija, a echa wyznania zaczynają się rozmywać, jedna rzecz staje się oczywista. Niemożliwe jest powrócenie do tego, co było wcześniej. Powiedziane słowa już zmieniły to, co było nietknięte. Związek, przyjaźń, więź, wszystko będzie inne. Ale wielkie pytanie brzmi, czy to jest strata? Czy może wręcz przeciwnie, odsłaniając się, jest szansa na stworzenie czegoś silniejszego, bardziej prawdziwego? Czasami prawda boli, ponieważ ujawnia, że coś było nie tak. Ale to, co naprawdę boli, to nie wiedzieć, co zrobić z tym. Nie wiedzieć, jak poradzić sobie ze zmianą, która nadchodzi, z niepewnością, która się pojawia. Pytanie nie dotyczy już tego, co się stanie, ale tego, co robić z tym, co się stało. Wyznanie zostało złożone, zmiana się rozpoczęła. Teraz kwestia polega na tym, jak poradzić sobie z nową sytuacją, która się pojawiła. Droga przed nami może być niepewna, ale wiadomo, że przynajmniej prawda została umieszczona w centrum rozmowy i odtąd wybory nie mogą być już dokonywane w cieniu. Może łatwo jest pomyśleć, że to, co zostało powiedziane, nie powinno było być powiedziane. Może pojawi się żal, wątpliwość co do decyzji, aby się otworzyć, ale nie można zaprzeczyć wpływowi tego działania. Coś zostało uwolnione, coś zostało podzielone i to, choć trudne do przetworzenia, stawia wszystko w nowej perspektywie. Nie chodzi o szukanie aprobaty, ani o oczekiwanie pozytywnej odpowiedzi. Chodzi tylko o bycie wiernym temu, co się czuje, temu, co wiadomo, że jest prawdziwe. Wyznanie jest formą wolności, ale to wolność, która niesie ze sobą ciężar odpowiedzialności. Nie jest to tylko otwarcie na innych, ale także otwarcie na samego siebie. I co najważniejsze, poprzez wyznanie, poprzez ujawnienie tego, co było ukryte, tworzy się możliwość pojawienia się czegoś prawdziwego. Nie czegoś powierzchownego, nie czegoś opartego na pozorach lub starych wzorcach, ale czegoś autentycznego, czegoś, co rodzi się z uznania, że prawda, choć trudna, jest pierwszym krokiem do głębokiej transformacji. Teraz pozostaje tylko iść naprzód. To, co zostało powiedziane, stało się częścią przeszłości, a przyszłość będzie budowana na bazie tego momentu jasności. Co się stanie, nie wiadomo, ale nie można się już cofnąć. Jedyne, co można zrobić, to stawić czoła temu, co nadejdzie, wiedząc, że mimo bólu związanego z ujawnieniem słabości, stanie się silniejszym po drugiej stronie. I tak, wyznania przestają być ciężarem i stają się kluczem do nowego początku. Co pozostaje teraz po wyznaniu, to po prostu zaakceptowanie, że to, co zostało ujawnione, jest nieodwracalne. Uczucia są teraz w powietrzu, krążą w sposób niekontrolowany, a oczekiwanie na przyszłość, która w pewnym sensie zawsze była na horyzoncie, teraz staje się namacalne. Strach przed niezrozumieniem, przed zgubieniem się w reakcjach innych nadal jest silny. A może największym pytaniem jest, co się stanie po tym, jak wszystko, co było ukryte, zostanie w końcu ujawnione. Przyszłość już nigdy nie będzie taka sama i to może być przerażające, ale może też być wyzwalające. Każde wyznanie otwiera drzwi. Niektóre prowadzą do bardziej szczerej i prawdziwej przyszłości, gdzie to, co się czuje, wreszcie może być dzielone i szanowane. Inne być może do nieuniknionego oddalenia, konsekwencji tego, co zostało ujawnione. Ale na koniec jest jedna prawda, której nie można zignorować. Uwalniając to, co było zatrzymane, tworzy się przestrzeń na coś nowego, coś bardziej zgodnego z tym, kim się naprawdę jest. Co przychodzi po ujawnieniu prawdy, to krok w nieznane. Nie ma gwarancji ani natychmiastowych odpowiedzi. Ale jedna rzecz jest pewna. Od momentu wyznania zaczyna się nowy cykl. I niezależnie od tego, jaki on będzie, będzie to cykl bardziej autentyczny, bardziej realny, ponieważ opiera się na tym, co było ukryte. Teraz, patrząc w przyszłość, co należy zrobić z tą nową rzeczywistością? Może najważniejsze jest pozwolenie sobie na proces. Pozwolenie, aby słowa odbijały się echem, a umysł miał czas potrzebny do przetrawienia zmiany, która zaszła. Czasami trudno jest zaakceptować to, co się wydarzyło. Trudno jest zrozumieć, że coś tak głębokiego zostało ujawnione. Ale prawda przynosi klarowność, a klarowność z czasem przynosi spokój. Więc po ciężarze wyznania pozostaje tylko iść naprzód. Nie z lękiem, ale z odwagą. Nie ze skruchą, ale z pewnością, że każde słowo, choć bolesne, miało na celu uwolnienie od czegoś znacznie cięższego. To, co wydawało się być uwięzione tak długo, teraz jest wolne.
I to właśnie ta wolność pozwala iść naprzód, zawsze z pewnością, że przemiana już się rozpoczęła. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, konieczne jest kontynuowanie drogi naprzód. Zmiana jest w toku, a jedyną rzeczą do zrobienia jest przyjęcie tego, co nadchodzi, bez oczekiwania, że wszystko idealnie się ułoży. Bo na końcu liczy się tylko to, jak bardzo jesteśmy gotowi być szczerzy wobec siebie i innych. I wtedy, po tym wszystkim, pozostaje pytanie: co teraz zrobisz ze swoją prawdą? Czy nadal będziesz ukrywać to, co jeszcze musi być powiedziane? Czy pozwolisz sobie na wolność, która przychodzi z ujawnieniem? To ty musisz zdecydować. Jeśli ta refleksja cię poruszyła, jeśli uważasz, że jest więcej do podzielenia się na temat prawdziwej natury wyznań i tego, co naprawdę oznaczają, zapisz się na kanał, aby uzyskać więcej treści tego typu. Zostaw swój komentarz poniżej, opowiadając, jakie myśli wzbudziła w tobie ta refleksja. Co trzymasz w sobie, czego boisz się powiedzieć? I oczywiście, jeśli podobał ci się ten film, nie zapomnij zostawić lajka. Podziel się nim z osobami, które twoim zdaniem potrzebują usłyszeć tę wiadomość, bo na końcu wszyscy uczymy się radzić sobie z własnymi prawdami.